Pytania z kosmosu. Ściągnęłam je. 20.
Czy można słuchać muzyki w kosmosie?
Jest takie powiedzenie, że w kosmosie nikt nie usłyszy twojego krzyku. Dźwięki słyszymy przez to, że powietrze, które nas otacza, choć tego nie widzimy, drga. Tak jak takie sznureczki, rozchodzą się takie fale.
My to umiem zrobić. Uwaga. Drrr.
Doskonale. Chociaż w powietrzu jest bardziej tak, że popychamy jeden sznureczek, on popycha kolejny, kolejny, kolejny i w ten sposób ta fala do nas dociera.
Czekaj, teraz musimy to jeszcze zrobić.
W kosmosie, jeśli nie ma powietrza, które by nas otaczało, to nie rozchodzą się w nim też dźwięki. Co do muzyki, to w ogóle jest wielka tradycja słuchania muzyki w kosmosie, dlatego że w dawnych misjach kosmicznych była taka tradycja, że gdy załoga statku kosmicznego szła spać, to rano Centrum Kontroli Lotów budziło ich jakąś piosenką. Ta piosenka każdego dnia była dedykowana jakiemuś astronaucie, a tę piosenkę wybierała dla niego jego rodzina. Jest nawet piosenka, która została nagrana w kosmosie. Taki astronauta kanadyjski, Chris Hadfield, zabrał ze sobą gitarę i nagrał cover, czyli taką przeróbkę piosenki muzyka, który się nazywał David Bowie, Space Oddity, która opowiada o majorze Tomie, który poleciał w kosmos. I Chris Hadfield, astronauta w prawdziwym kosmosie, nagrał przeróbkę tej piosenki o swoim pobycie na stacji kosmicznej. Świetna jest.
Next.
7.
7. Niech to będzie szczęśliwa siódemka.
Czy można napić się kawy w kosmosie?
Można! Pewna włoska astronautka poleciała na pokład Międzynarodowej Stacji Kosmicznej i to, czego jej najbardziej brakowało, to taka prawdziwa włoska kawa. Jak nawet to mówię, to robię tak, jak Włosi. Poleciał na pokład Międzynarodowej Stacji Kosmicznej w jednym transporcie najprawdziwszy ekspres do kawy.
Barista.
I robił kawę.
Myślałam, że barista.
Myślałem, że specjalnie przytrenowali baristę.
<laughs> Że barista w takiej czapeczce.
Baristę w skafandrze. Nie, nie, ale co ciekawe, ten ekspres robił kawę. Zwykle robi kawę, która się nazywa espresso. Natomiast tam było espresso, dlatego że ISS to jest International Space Station, czyli Międzynarodowa Stacja Kosmiczna.
O, ISS. O.
I tam się robiło espresso.
Nice.
19.
Czy dronem można polecieć w kosmos?
Są drony, które latają na innych planetach, bo w ubiegłym roku, we wrześniu, na Marsie wylądował w lutym łazik, który się nazywa Perseverance. I na pokładzie miał schowanego małego drona, takiego drona jak te, które latają po naszej planecie. I to był pierwszy latający pojazd, który wzbił się w powietrze na innej planecie. To był taki dron.
Ale czy to znaczy, że na Marsie jest powietrze, tak?
Na Marsie jest atmosfera, jest gaz. Powietrzem nazywamy pewną specyficzną mieszaninę gazu, którą my oddychamy. Na Marsie nie ma powietrza, w którego skład wchodzi tlen, azot, dwutlenek węgla. Tam jest głównie dwutlenek węgla, ale też w nim można latać. Budując tego drona, musieli budować go w warunkach, które tu na Ziemi nigdy nie istniały. Mniejsze ciśnienie, mniej tego Powietrza, w którym on by latał.
Mhm.
Trzeba było to zasymulować. Dron musiał też ważyć mniej, bo tam jest też mniejsza grawitacja i nie można było zabrać ciężkiego drona. Ale się to udało i ten dron już sobie regularnie tam odbywa loty.
Czy czarna dziura jest czarna?
Czerń to brak światła. Czarna dziura pożera światło. Jeśli brakuje światła, to obserwujemy, że coś jest czarne.
Czyli czarna dziura jest czarna.
Ale jak ona pożera, to w środku powinna być jasna. Nikt tego nie...
Nikt nie zaglądał nigdy do czarnej dziury, bo jakby tam zajrzał, to by nigdy z niej nie wylazł, więc może to jest niestety koszmar związany z czarnymi dziurami.
W sensie może tam jest bardzo jasno, tylko nikt nie wrócił nam o tym opowiedzieć.
My się nigdy nie dowiemy o tym, co jest w środku, a wierzcie mi, fizycy na całym świecie, astronomowie śnią o tym. A może mają koszmary, zastanawiają się, co tam jest w środku.
Wszystkie skarpetki, których nie możemy znaleźć.
Prawdopodobnie co zginęły w pralce, tam jest jakiś tunel czasoprzestrzenny między naszymi pralkami wprost do czarnej dziury.
Ja kupiłam sobie ostatnio taką koszulkę do treningu i nigdy jej nie założyłam.
Moje zawsze za...
Jestem przekonana, że ona tam jest.
W czarnej dziurze już.
Mhm.
Ja po prostu non-stop tak gubię skarpety.
Taka może być prawda.
No to już wiesz, gdzie są. Czyli tam jest trochę kolorowo, bo tam są wszystkie skarpety.
Ale powiem wam jeszcze jedną rzecz, zanim odpowiem na kolejne pytanie. Czarna dziura sama jest czarna, ale często wokół niej jest bardzo jasno, dlatego że zanim coś na czarną dziurę spadnie, porusza się tam bardzo szybko po takim wirku, który się nazywa, uwaga, dysk akrecyjny. On jest strasznie gorący, a jak pomyślacie się, coś jest gorące, rozgrzane wręcz do czerwoności, to świeci bardzo jasno. Więc samo otoczenie czarnej dziury jest super jasne, ale w środek jest niewidzialny, po prostu nie ma go w ogóle.
Hopla! 16.
Czy można poruszać się szybciej niż światło?
Prawa fizyki, które teraz znamy, nie dopuszczają możliwości, żeby cokolwiek poruszało się szybciej od światła. Dlatego czarne dziury są czarne, bo jeśli chcielibyśmy uciec z czarnej dziury, musielibyśmy mieć prędkość większą od prędkości światła. A skoro nic nie może mieć takiej prędkości, to czarna dziura pochłania wszystko, nawet światło.
Pozostajemy w temacie kosmosu, ale tym razem nie będziemy odpowiadać na pytania, nie będziemy rozmawiać, tylko będziemy coś robić.
I będziemy mogli używać słów tak lub nie bez ograniczeń.
Będziemy robić co?
Będziemy budować rakietę.
Budować rakietę. Co trzeba mieć, żeby zbudować rakietę? Silnik. Co będzie naszym silnikiem?
Będzie naszym silnikiem butelka, plastikowa butelka. No chociaż wydaje się, że jest pusta, tam jest pełno powietrza. I my będziemy musieli zrobić tak, żeby to powietrze wypchnęło nam rakietę bardzo, bardzo wysoko. Ale zanim zbudujemy wyrzutnię, musimy zacząć od zbudowania rakiety.
Co potrzebujemy, żebyśmy wiedzieli, czy każdy może to zbudować w domu?
Potrzebny jest specjalny szablon. Jedna kartka, druga kartka.
Trzeba to odpowiednio wyciąć, posklejać taśmą klejącą i następnie wystrzelić. A zaraz wam pokażę jak. Więc potrzebujecie na pewno nożyczek, potrzebujecie taśmy klejącej i potrzebujecie, a w zasadzie przydałyby się jeszcze dwie rzeczy. Jedna to jest taka plastikowa rurka PCV, 3,5 cm średnicy, do kupienia za kilka złotych w markecie budowlanym. I wygląda trochę jak luneta czasami, ale to zwykła rurka, którą można doprowadzić wodę do toalety. Taka prawda.
O, ale dźwięk.
Przy okazji z rurek PCV, tylko większej średnicy, powstał taki instrument, który został użyty w Siedem Bram Jerozolimy Pendereckiego jak tubafon. I gra się na nim paletkami do ping-ponga.
Widziałem to. Bardzo fajne.
I właśnie tutaj się uderza.
Taki dźwięk się robi. A chcecie zobaczyć śmieszny eksperyment z rurką? Możesz zobaczyć dziurę w swojej dłoni. Przyłóż rurkę tak do oka otwartego. Drugie oko otwarte. Do końca rurki na boku przyłóż sobie rękę i powoli tę rękę przysuwaj do twarzy. Oboje oczu otwartych. Widzisz dziurę w dłoni?
Ale czad!
A,
To jest taka jak kolczyki w uchu, takie dziury.
Więcej.
nawet większe, przerażające.
Ja nie rozumiem.
W bok. I tu.
Otwórz obydwoje oczu.
Ciągnij teraz dłoń do twarzy powoli.
I teraz do siebie. Widzisz to?
Wy tego nie widzicie, ale jest taki efekt, kiedy nakłada się obraz z obojga oczu w mózgu.
Ale cudowne.
W jednym oku widzimy rurkę z dziurą, a w drugim oku widzimy rękę.
Ekstra.
Kiedy ręka jest blisko twarzy, nasz mózg nakłada te dwa obrazy na siebie i wygląda to tak, jakbyśmy mieli dziurę w dłoni. Bardzo dziwne. Nie pokażemy wam tego. Możecie to zrobić sami.
Ale możecie spróbować.
Możecie spróbować. To co? Budujemy rakietę?
Tak jest.
Działamy.
To zacznijmy od wycinania. Słuchajcie, to co teraz wycinamy, to są tak zwane stateczniki. Służy do tego, aby ustabilizować naszą rakietę podczas lotu. Na tych statecznikach poza liniami ciągłymi są też linie przerywane. Wzdłuż tych przerywanych linii będziemy zaginali. Teraz uwaga. Najpierw zginamy ją na pół obrazkiem na zewnątrz, a potem skrzydełka, które chciałaś obciąć, zaginamy, ale też na zewnątrz. To teraz wycinamy jeszcze drugą, tak naprawdę główną część. Lecimy tutaj po przerywanej linii. Potem lecimy do góry, po skośnych liniach do góry, żeby zrobić takie dwa ostre czubki. Przykładamy kartkę do rurki, łapiemy sobie kciukiem i teraz tak zawijamy w ten sposób. Nie za mocno, nie za ciasno, dlatego że będziemy musieli potem ją stamtąd zdjąć. I co jeszcze bardzo ważne, zawsze trzeba napocząć sobie taśmę klejącą. Nie ma nic bardziej frustrującego niż próba znalezienia początku taśmy klejącej.
Dobra, i na długość tego, czyli tak...
Może być tyle, co jest. Śmiało.
Dobra, a to weźmy tu.
Jestem tak przywiązana do niej.
Przyklejamy teraz tę taśmę tak do połowy, żeby nam powstał wtedy taki rulonik.
A ta rurka jest potrzebna, wiesz?
Spójrzcie, możemy wtedy zdjąć rakietę i ona będzie trzymała kształt, który mieliśmy wcześniej. Ta rakieta musi potem nam jeszcze wejść na tę rurkę, także dlatego ważne jest, żeby ona nie była bardzo ciasno nawinięta. Super. I tak powolutku, świetnie. Musimy teraz wyciągnąć troszeczkę rakietę do góry Zacisnąć teraz to tak, żeby nam się te dwa trójkąty złożyły i te szczeliny między trójkątami tu musimy szczelnie zakleić taśmą.
Trochę wyżej, trochę wyżej.
Jedną taśmą tutaj i drugą taśmą tutaj. Popatrzcie, teoretycznie jesteśmy już na takim etapie, że jak zrobimy tak, to już rakieta leci.
Moim zdaniem tutaj będzie uciekać. Nasza nie poleci jeszcze.
Czekaj, czemu?
Uwaga, odwet. Dobrze. Teraz musimy nadać naszej rakiecie ostateczny kształt, czyli musimy do niej przykleić stateczniki. Zobaczcie, że na tej naszej rakiecie są nadrukowane takie trójkątne, przerywane kształty. Mały protip, czyli taka dobra rada, wujek dobra rada. Można zrobić coś fajnego, bo można przykleić stateczniki wszystkie prosto, a można je lekko skręcić, ale wszystkie w tę samą stronę, delikatnie. Wtedy ona będzie działała jak taka śruba i zacznie się podczas lotu obracać, co będzie bardzo stabilizowało jej lot. Postawmy sobie rakiety tutaj, niech one na razie pięknie wyglądają, a my zajmiemy się teraz zrobieniem wyrzutni kosmicznej, bo oczywiście rakieta sama z siebie, ta przynajmniej, nie poleci. Potrzebujemy taśmy, potrzebujemy butelki, może być bez korka, już drugą, doskonale. I potrzebujemy teraz coś, co przetransportuje nam powietrze z tej butelki do tej rurki. To jest, słuchajcie, taka więcej niż myślałem, elastyczna rurka, którą można kupić w markecie budowlanym. Ucinam kawałek rurki. Nacinam ją zawsze sobie troszkę tutaj na bokach, żeby ona się rozwarła mi lepiej i lepiej się mieściła potem na butelkę.
Swój dźwięk.
Siostro, taśmę, poproszę. Nie żałujcie sobie taśmy. To ma być obklejone naprawdę mega solidnie. I powstaje nam coś takiego. Zobaczcie, że teraz możemy powietrze z tej butelki wtłoczyć bardzo szybko do naszej rakiety.
Czy można na to skoczyć?
Najlepiej na to skoczyć. 3, 2, 1.
Gotowa.
Jej, ale ona naprawdę aż świszczy.
No. Teraz trzeba napełnić zbiornik paliwa paliwem. Robimy to w ten sposób.
A, no tak.
Super!
I możemy 3, 2, 1.
Czyli za darmo latasz. <laughs> Yeah. Jeżeli chcecie dowiedzieć się czegoś więcej jeszcze, bo jesteście teraz wygłodniali wiedzy na temat kosmosu, to Karol jest tą osobą, która wprowadzi was jeszcze głębiej w ten świat. Możecie na przykład odwiedzić go na jego blogu z głową w gwiazdach. Możecie obczaić go na Facebooku. Możecie iść z nim oglądać zorze. Naprawdę.
My pojedziemy.
Albo przynajmniej podczas transmisji na żywo, kiedy wy jesteście w ciepłym domku pod kocykiem z kubkiem kakao, a ja sobie marzę w minus 30 na głębokim śniegu. To też jest fajne. Polecam wam.
My zapraszamy Was do naszego pomelodiowego kosmosu, czyli nie tylko książeczki, ale też po więcej ciekawostek w aplikacji i po muzykę do tej książeczki i więcej kosmicznych przygód, a tymczasem idziemy strzelać.
Kosmos. 3, 2, 1. Oj, wasza wyżej.
Ale twoja szaleje!
Niestety jedna wylądowała tam na...
Ten.
Szybciej, szybciej, księżyc woła nas. Dalej, wyżej w jedną z kosmicznych tras.